Cześć, z tej strony Paweł Soczewski, a dzisiaj chciałbym podzielić się nowością, która z rana zaatakowała wszystkich użytkowników czatu G P T. Dla tych użytkowników, którzy mają wykupiony ChatGPT Plus, czyli abonament i możliwość korzystania z czatu G P T w wersji cztery, mamy od dzisiaj możliwą funkcjonalność pluginów i możemy wszyscy ci, którzy mają abonament, korzystać z tych pluginów, czyli wtyczek, które pomagają i poprawiają działanie czatu. I żeby pokazać skalę i to, co to może nam dać i jak to może zwiększyć efektywność działania czatu G P T. Rano, kiedy dostaliśmy informację, że wtyczki, pluginy zostały udostępnione dla wszystkich użytkowników, mieliśmy czterdzieści osiem wtyczek. Już teraz mamy tych wtyczek prawie dziewięćdziesiąt albo ponad dziewięćdziesiąt. Pojawiają się co minutę praktycznie. Każdy swój producent chce mieć wtyczkę i taką wtyczkę dodaje. Jak uruchomić tą możliwość i jak włączyć u siebie pluginy na swoim czacie G P T plus? Wchodzimy swojego, klikamy w swoje konto zalogowane i klikamy Settings, klikamy w Beta Features i tutaj mamy dostęp do pluginów. Ja już mam włączony i sprawdzony. Oprócz tego warto też wspomnieć o drugiej nowości, która jakiś czas temu także została wprowadzona, czyli dostęp do przeglądania sieci. I, i tutaj też możemy ją włączyć i to jest jedna druga z opcji, którą właśnie w funkcjonalności beta możemy wprowadzić i to, mówiąc krótko, daje dostęp naszej sztucznej inteligencji ChatGPT do sieci. Swoją drogą, jeśli słuchaliście ostatnio wypowiedzi osób, którzy zajmują się A I, czy osób znanych w świecie nauki, choćby Andrzej Dragan wspominał o tym, że jedną z pierwszych rzeczy, którą powinniśmy kontrolować, jest brak dostępu A I do sieci. I to jest kolejna rzecz, którą złamaliśmy, która może być dla nas zgubna. Miejmy nadzieję, że będzie wprost przeciwnie i tylko da jeszcze większe możliwości i będziemy mogli jeszcze bardziej napędzić sztuczną inteligencję, szeroko rozumianą. Miejmy nadzieję, że to nie będzie scenariusz rodem z filmów Camerona i Skynetu i obrócenia się robotów przeciwko nam, tylko same dobre rzeczy. Także tutaj możemy włączyć tą funkcjonalność i wtedy, kiedy wybierzemy silnik G P T cztery, najeżdżając na niego, mamy właśnie możliwości i to, co chcemy włączyć aktualnie. Możemy, jeśli zaznaczymy właśnie sieć lub pluginy, to możemy wybrać, w którym trybie jesteśmy. Na razie możemy działać tylko w jednym jednocześnie, czyli nie możemy używać sieci i pluginów, czyli tych wtyczek. Wybierzmy sobie pluginy i niżej pojawia nam się okienko, gdzie możemy zaznaczyć i wybrać trzy. Na razie możemy tylko jednocześnie trzy wtyczki mieć aktywne. Jak widzicie, ja już mam tutaj kilka ściągniętych, sprawdzałem, jak to działa. No jeszcze, jeszcze nie przetestowałem tego w pełni, e, tylko krótkie testy, które no rzeczywiście mocno dopakowują i pomagają w korzystaniu czatu i już się nie mogę doczekać, jakie możliwości dadzą nam za jakiś czas te wtyczki, jak mocno dopakują i kiedy deweloperzy poznają, kiedy te pieniądze, które zapewne już są wydawane na tworzenie nowych wtyczek, zostaną wykorzystane, co wtedy otrzymamy. Myślę, że, że na pewno to będzie materiał na kolejny film, który, który będę mógł dla Was nagrać, nie wspominając o tym, jak to nam pomoże w codziennej efektywności w życiu i, i w biznesie przede wszystkim. Także w momencie, kiedy uruchomimy i zaznaczymy sobie pluginy, nie będziemy mie-, mieć nic wybrane, wybranego. Wchodzimy do sklepu pluginów i tutaj mamy wszystkie dostępne aktualnie wtyczki, które, które możemy wybrać. Widzimy, że jest dziesięć stron, tych stron jest więcej, z racji, że ja już mam trochę poinstalowanych, to one się już tutaj nie wyświetlają, więc chyba aktualnie na dzisiaj, na siedemnastego maja mamy już jedenaście stron. Jutro zapewne <laughs> będzie jeszcze więcej. Co możemy zrobić dzięki tymi wtyczkami? Przede wszystkim wtyczka do Zapiera, czyli do tego narzędzia, którego coraz więcej osób korzysta, gdzie możemy tworzyć te automatyzacje, połączyć różne aplikacje i stworzyć, tak jak tutaj nam podpowiada opis wtyczki, czyli na przykład Google Sheet, Gmaila, czy tysiąc innych różnych narzędzi. Myślę, że to będzie kolejne morze, ocean wręcz możliwości, który, dzięki którego, któremu będziemy mogli wykorzystać Zapiera, te wszystkie narzędzia, o których, z którymi ma kompatybilność Zapier, plus dopakować tego to czatem G P T. No myślę, że, że to może dać wiele nowych możliwości.
Zapewne znacie Wolfram, stronę dla badaczy, badaczy, dla fanów nauki, która właśnie pozwala dotrzeć do matematycznych umiejętności, których, których normalnie byśmy nie mieli i, i właśnie wspomniany wcześniej Dragan też wspominał jakiś czas temu, że ChatGPT może sam jako, jako swój samoistny byt nie jest tak mocny, ale już instalując dodatek właśnie Wolframu tworzy z niego no, coś genialnego i już teraz mm, potrafi łączyć ta, tak fakty, że może to być przerażające, a dla niektórych to jest oszałamiające, co już teraz możemy zrobić dzięki sztucznej inteligencji. Mamy narzędzia, które pozwolą nam powiedzieć, pokazać, jak wypowiedzieć dane słowo właśnie dzięki A I w każdym języku, czyli narzędzie do uczenia się języków i do pomagania, wspomagania uczenia. Narzędzie, plugin Kajaka, czyli serwisu, który zajmuje się naszymi podróżami szeroko rozumianymi. No jest już sporo tych narzędzi. Ja mogę polecić dodatki właśnie, które mam tutaj zaznaczone, czyli Video Insights, który może nam dać detale, właśnie te insighty na temat filmów na YouTubie. Fajne narzędzie, które do tej pory miało kilka płatnych rozwiązań, a teraz właśnie dostajemy coś bezpłatnego, jeszcze chyba z tego, co mi się udało sprawdzić, lepszego. Warto przetestować. Prompt Perfect, kolejna fajna rzecz, która w momencie, kiedy dopiszemy słowo perfect do, do naszego zapytania w czacie, e, tworzy jeszcze lepsze mm, e, odpowiedzi od czatu. E, mały dodatek, który myślę, że też może mocno zmienić nasze, mm, nasze zapytania i to, co otrzymamy od czatu. To tylko wierzchołek góry lodowej. Pierwsze rzeczy, które się pojawiają, myślę, że jest sporo jeszcze innych ciekawych rozwiązań, ciekawych wtyczek, które warto przetestować i warto sprawdzić. Podzielcie się, czy już testowaliście, czy sprawdzaliście, czy w ogóle korzystacie z czatu G P T. Z chęcią poznam waszą opinię i to, czy rzeczywiście wtyczki, czy ten web browsing, czyli danie możliwości przeglądania internetu, naszemu czatowi? Czy to jest coś, co rzeczywiście Was interesuje, czy wręcz przeciwnie i, i obawiacie się, że, że, że to może się bardzo szybko wymknąć z naszej kontroli? Hmm. Oczywiście jedna piosenka do posłuchania, do zrelaksowania się w komentarzu. Zapraszam do zapoznania się, posłuchania. Jeśli czujecie, że ten materiał był dla Was wartościowy i cenny, to bardzo proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. To pomoże mi rozwijać mój kanał. Pokażę, że udało mi się przekazać dla Was cenną wiedzę. A ja tymczasem życzę Wam fantastycznego dnia i do usłyszenia. Hej!